Cześć, siemaneczko, witajcie z tej strony GiezetGAMES, wraz ze mną dzisiaj jest Kuba.
Dzień dobry.
I witamy was dzisiaj w pierwszym odcinku z Minecrafta. Jest to serwer postawiony na jednych, jednej ze stron hostujących, ale nie będziemy mówili jak... Kurwa, jeszcze raz. A.
<laughs>
Nareszcie.
Czekaj. Okej.
Cześć, siemaneczko, witajcie z tej strony GiezetGAMES i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku z Minecrafta. Wraz ze mną dzisiaj jest Kuba,
Dzień dobry.
tak zwany Pizmaczek. I, i witamy was dzisiaj w pierwszym odcinku i stwierdziłem, że każdy tak naprawdę, kto zaczyna serię z Minecrafta, zawsze nagrywa ją gdzieś tam na świecie, jak się respią gdzieś w oddali, szukają sobie miejscówy i na tym pierwszy odcinek się kończy.
Dokładnie.
My taką już miejscówę sobie znaleźliśmy. Ja znalazłem coś ciekawego na dzisiejszy odcinek. Nie wiem jak ty, ale sądzę, że tutaj możemy gdzieś się wybudować, a to traktować jako jaskinię gdzieś.
Ja o tym samym pomyślałem.
To nie wiem. Idziemy najpierw chyba do, do, do kopalni dzisiaj idziemy.
Do kopalni.
Tutaj wybudowałem coś takiego. Zejdziemy w dół. Weź trochę może jedzenia. Tak trzeba będzie. No i jak...
Wszystkie, wszystkie wezmę.
Dobra. Tutaj widzimy już pierwsze stopy żelaza, ale tutaj trzeba naprawdę mocno uważać, bo... Patrzcie. O kurwa! Bijo!
Co masz, typa?
Biją mnie.
Oj.
Wow! Ale jebło.
A no do... O! Wow, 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 wow. No, nie, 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 nie.
Ty! Ty!
Ale dostałem.
Ja nie mam miecza. Ja mam końcówkę miecza.
Ja cię. Nie, na razie tam nie wchodzimy.
Nie, nie, dobra.
Pozbieramy żelazo.
Tak jest. Pozbieramy sobie żelazo. Odcinki będą dwa razy w... A, nie, nie powiem.
<laughs>
Chciałem powiedzieć dwa razy w tygodniu, ale stwierdziłem, że to może być czasem nierealne. Bo do tego odcinka zbieramy się już... No, z dwa tygodnie.
Pięć dni. Tak, dwa tygodnie, a nie pięć dni?
Nie wiem, może z tydzień na pewno.
No, na pewno coś takiego.
Tu jest zombie. I Edek. Bo w ogóle... Tam jest chyba... Weź zabij. Kurde, miecza nie mam. Ajajaj.
A nie masz drewno? To, a masz siekierę, czy dać ci siekierę?
A potem siekiera?
Bo siekiera też taki dobry damage daje.
O, to ja mam siekierę, no.
No, to bij siekierą.
Tam jest Edek i pan.
Nie, Dermana nie trzeba bić. Nie zabija. Nie atakuje.
A, my jesteśmy tutaj. Ej!
O, na dole. Ojoj.
Szkielet tam jest. Uważaj!
Wow, o, dwa serduszka! <laughs> Ja się uleczę. Uważaj, o, creeper do mnie idzie.
Uważaj!
<laughs> Ale emocje.
Okay. Nice.
Jest, jest, jest.
Dobra.
Dobrze, brawo.
Nie, najgorzej to te dwa tamte gówna.
Szkielety? Ja, lewe, ja lecę po lewego, ty do prawego.
Taki typek.
Oła!
Dobra.
Oj, kolejni! Ja uciekam! I pół serduszka mam.
To się ulecz.
Lecę, lecę ciągle.
Jakie one damage zadają!
Szkielety są najlepszymi mobami w tej grze.
O!
Brawo!
Dobra. Jak widzicie, akcja zaczyna się od samego początku.
O.
Kurczę, zapomniałem, że trzeba trzymać. Dobra. To jest pająk na górze.
A nie, nie biją.
Eee, a tu jest dużo żelaza. Żelazo nam się przyda.
Mhm.
Minimum na e, srebrne, e, żelazne zbroje.
Jeszcze węgiel.
No, węgiel też się bardzo przyda. E, głównym względem tego, że musimy wybudować dom, to jest na pewno farma, aby nie martwić się o jedzenie.
Mhm. Tak.
Serwer sobie postawiliśmy na jednej ze stron host... No, ogólnie gdzie można postawić sobie serwer z Minecrafta, ale nie będziemy mówili jaką, bo no to nie jest żaden sponsorowany odcinek, ani nic. Kupiłem to za swoje pieniądze.
Tak. <laughs>
No i wydaje mi się, że takie odcinki po dwadzieścia pięć minut będą w sam raz, jak dla was, jak i dla nas. Ty, coś tu jest.
Co?
Za tą rzeką.
O, no faktycznie.
Chyba nic nie ma. Dobra, to jest jakiś...
Ślepa uliczka.
Ale ten granit fajnie, gra, z granitu fajnie byłoby dom wybudować. To jest też fajny pomysł. Chociaż bynajmniej takie... Posa- nie, to ładne jest, nie? To jest coś takiego jak mamy na wejściu tam do domu, nie?
Mm, to jest dioryt chyba.
Nie, nie, te takie nie dioryt, tylko to obok.
A, granit, dobra, rozumiem już.
No, no to mówię, że granit, no.
No, no, no. No to nawet spoko jest.
Fajnie. No to jak będziesz tam miał, to bierz.
No co tutaj jest dużo tego?
No ja też, no ja właśnie też tutaj znalazłem.
Obok mnie.
W dzisiejszym odcinku nie wiem, czy będziemy budować dom. Wydaje mi się, że zostawimy sobie to na następny odcinek, aby pozbierać surowce i przygotować się do tego materiału. Mm. No, tak mi się wydaje, że będzie ok.
No, będzie spoczko.
Nie no, wydaje mi się, że raz jeden odcinek na tydzień będzie też w miarę dobrze. Jeżeli tak będziemy mieli więcej tych materiałów, no to po prostu będzie więcej odcinków. No ale na razie, na razie się na to nie zapowiada.
Dokładnie tak.
Znaczy, już byśmy dawno to nagrali, tylko e, w tamtym tygodniu mieliśmy remont w domu, no i to też utrudniało nam nagranie odcinka, ponieważ tam od godziny ósmej do czternastej y, było bardzo głośno.
Nawet do szesnastej.
No, do szesnastej było bardzo głośno.
No.
No, e, teraz też jest ciężko nagrywać, bo ja wróciłem do pracy, no i też tego czasu tak naprawdę za dużo nie mam. Mieliśmy ten materiał nagrać bodajże we wtorek, ale już byłem tak zajechany, że już mi się nie chciało. No i dopiero podjęliśmy się tego w czwartek. A wy ten materiał oglądacie, nie wiem, w piątek. Nie, nie w piątek. W piątek jest in... No w niedzielę. Tam na niedzielę będzie git. Co, masz dużo tego granitu?
Ja mam tylko dwa.
Aha.
Bo ja zbieram teraz węgiel i żelazo.
No dobra.
Węgla prawie, ja już mam półtora staka. Nie, pół staka.
Ja tego granitu mam półtora, no też. Dobra, lecimy.
Hmm.
Ty, a dzisiaj nie miało być, być syrena?
Hmm?
Za minutę chyba.
A dlaczego?
No, powstanie warszawskie.
A no.
Ano. Więc zaraz może coś wyć.
<laughs> Ale tutaj, co jest taka duża kopalnia?
A! I jeśli chcecie, to możemy zrobić tak, że na jednym odcinku będzie perspektywa moja, a na drugim odcinku będzie perspektywa Kuby.
<laughs> No. Ej, mam już żelazo. Yy, węgiel. Yy, to, to takie złote. Złoto.
Aha. Dobra, ja dalej zmieniam, e, teraz zbieram dokładnie dioryt.
Dobra. No tutaj jest złoto.
Dobra, to muszą tak dziesięć łapek w górę dać i ty nagrywasz następny odcinek, dobra? Może nie następny, ale trzeci, bo nie wiem, czy nie nagramy drugiego odcinka jeszcze w międzyczasie.
No. Dobra, dobra.
Więc dziesięć łapek pod tym odcinkiem i następny odcinek, yy, nie wiem, drugi bądź trzeci będzie nagrywany z perspektywy Kuby.
<laughs> Ta.
Tak.
Ta. Będzie, będzie.
Zobaczymy, co on tam robi, abyście... Teoretycznie, jakbyśmy bardzo chcieli, ale wydaje mi się, że za to jest, na to jest za wcześnie. Nie ma jeszcze aż... Ta gra nie jest na tym kanale aż tak bardzo popularna. Jeżeli kanał się wybije na jakąś skalę.
O.
Mówiłem?
A, ty to jednak. A zamknę okno.
Słychać to w mikrofonie?
No, trochę słychać. O, dobra, teraz lepiej.
No, sami słyszycie. Nagrywamy to pierwszego sierpnia. Bez zwały.
Dymy, dymy.
No wiem, że zaraz będzie wyć.
No, Grzesiu, ty bawisz i uczysz, no.
No.
A teoretycznie, tak jakbym chciał powiedzieć, tylko ta syrena mi dosyć przeszkadza, bo mnie dekoncentruje, ale jeżeli ten kanał wy...
Chodź, Grzesiek.
Co? Gdzie ty jesteś?
Mam kopalnię.
To ja też mam.
Już idę po ciebie.
No dobra. Tak jak...
Stój tam, gdzie jest ten granit.
No dobra, tylko jestem trochę niżej. Czekaj, muszę tutaj wspiąć się.
Okej.
No, ale daj, daj mi dokończyć.
Mam fajną kopalnię nawet.
Yy, jeśli ten kanał wybije się na jakiś tam próg i Minecraft byłby dosyć taką ciekawą opcją na ten kanał, to...
No, mów, mów. Wróć się.
Co? O.
Wróć się, chodź, chodź za mną.
To moglibyśmy robić tak, że na jednym odcinku byłyby dwie perspektywy nagrywane w tym samym w sumie czasie, tylko po prostu by były zmienione sceny.
No, mów dalej.
Raz byłaby perspektywa moja, jakby Kuba coś znalazł ciekawego, od razu byłoby przekierowanie na Kuby perspektywę, bo dla nas to w sumie nie problem jest coś takiego zrobić. Wystarczy nagrać na dwóch komputerach jeden materiał i potem zrzucić z dysku, przenieść na drugi komputer. Odblokowano księgę receptur.
No tak.
No ale, że, ale żeby taki materiał był, to, no to musi być kiedyś, no nie wiem, z tysiąc łapek, albo dziesięć, sto, sto łapek.
Chodź, chodź, bo mam, znalazłem fajną.
O, lawa, tory.
Ta, tysiąc od razu.
Nie no, nie no, żeby taki odcinek zrobić, no to minimum takie sto łapek, nie?
No, zbieraj, zbieraj, zbieraj to. No.
Ale to wyje, kurde. Jeżeli by, jeżeli ktoś by się pytał, skąd to tak wyje, to niedaleko nas jest szkoła, gdzie Kuba chodzi do szkoły i tam właśnie wyje to wszystko.
Nieźle.
Ale w sumie ja jestem trochę przyzwyczajony do tego, ponieważ czasem jak jestem u dziewczyny i jestem na wiosce, to jest podobny sygnał, jak się coś jara, więc no.
A.
Syreny.
No to fajnie. W ogóle mamy kopalnię fajną, wiesz?
Ty. No właśnie dlatego myślę, że tam możemy się wbudować, a tu chodzić.
Tak.
O, jeszcze te półpłyt, takie te.
I fajnie, fajnie. Nieźle, bo ta kopalnia jest y, fajniutka, wiesz? Tutaj można znaleźć taką skrzynkę, w której będą itemy. Na przykład diamenty i różne takie.
Mhm.
Albo te, takie książki do enchantowania.
Który masz level?
O panie, y, jedenasty.
Mhm.
A ty?
Siódmy.
No, to prawie takie ała, takie same.
Jebło.
Tak, bo... Oj, szkielety się strzelają. To ja im trochę pomogę.
Ale w siebie?
Tak, siebie. <gasps> Trzy serduszka. Dwa i pół, dokładnie.
Bo wiesz, jesteś na takiego deala, że dopóki dziesięć łapek nie wbiją, to nie będzie odcinka, ale myślę, że na trzecim materiale mógłbyś już nagrać coś, tylko musieliby właśnie ten próg wbić i już.
No, może być.
Czym szybciej by wbili, no to byłoby dużo lepiej. Ty idź po wiaderko. A nie.
A to trzeba przepalić, przepalić żelazo.
Kurwa. Bo tu jest lawa, a ja bym chciał pójść tam dalej.
Pełno wody tutaj jest.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
No dalej w tej kopalni siedzę. Zaraz usłyszysz boom. A jednak nie? Nie usłyszysz boom.
O, słyszałem.
No, to ja. Eksploruję tą kopalnię.
Fuck, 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 fuck. Jaram się, jaram się, jaram się.
Wpadłeś do lawy?
Trzy serduszka, spalę się.
Jedz coś, jedz coś.
Nie wiem co. Kurwa, na pierwszym...
Pierwszy.
Pierwszy odcinek, kurwa.
<laughs> No, dobrze.
Co za historia. O nie.
Dobrze się zapowiada ta seria.
O nie.
Nie przespałeś się?
Ty, wy... No właśnie, możesz mnie steleportować? Bo ja nie wiem, gdzie poszedłem.
No to teleportuj się do mnie.
Dobra. T P, to najpierw ja czy ty?
Eee, nie wiem.
No.
Szczerze mówiąc.
Chyba nie.
<laughs> Nie wiem, chyba najpierw ty. O.
Ty, a weź pójdź, chodź, chodźmy po moje materiały.
I idź.
Bo ja, bo, bo ja nie wiem, gdzie jesteś.
Dobrze, dobrze.
Dobra, to e, ogólnie e, komendy są włączone na tym serwerze i jed, jednakże po takim <laughs> czymś musiałem się, bo ja bym nigdy tego nie znalazł. My szliśmy... Czy to ja szedłem sam? Czekaj, bo ja tu byłem gdzieś.
Tutaj? No, tutaj jest blisko lawa.
Czekaj. Czekaj, tu jest... Nie, to nie jest ta lawa.
Nie ta?
Tam była woda i lawa.
Woda i lawa.
Tak.
Poczekaj, może... Jak znajdę, to się tepnij po prostu.
Czekaj, to nie było tu. Tu było, to jest woda.
To chyba nie będzie aż takie oszustwo.
No, wydaje mi się, że nie. Czekaj, tutaj weszliśmy, poszliśmy w tą stronę. Eee, tutaj na pewno nie byłem. Kurde, gdzie ja tak naprawdę poszedłem? Chyba tu? Nie, tu jest... A może tu gdzieś, na dole. Nie, na dole to ty tu byłeś? Od samego początku?
No ja tu byłem, ja tu byłem.
Kurde, czemu nie znalazłeś mi? Poszuk- pomóż mi szukać.
Szukam, szukam cały czas.
Może tu gdzieś. Tam, tam gdzie te tory zbieraliśmy.
Byłem tam. Aha. No to...
Kurwa, nawet nie mam z czym się bić teraz.
O, skrzynkę. O, diament.
Pa, diament. Chcesz diament?
Nie, ja chcę swoje rzeczy.
Dobra, już, już, już. Tylko wezmę te itemy, co to są i już szukamy.
Bo ja na razie...
Tutaj jest jakaś lawa, ale nie ma wody.
Ja na razie biję tego. Zombiaka. Kurczę, no nie wiem, gdzie ja poszedłem. To było...
O! Palę się! Nie!
Nie.
Grzesiusiu, padliśmy.
Ja pierdzielę. Ale odcinek. Ale gdzie ja byłem wtedy? Ja nie wiem. Weszliśmy do tej kopalni i powiedziałeś o tory. No i poszedłem te tory zbierać i tam była ta lawa właśnie. Tu jest złoto w ogóle. Hmm.
O zombiak, o, o creepery, o trzy creepery.
Gdzie to mogło być? Tu na dole na pewno nie, no bo przecież to było bez sensu. Tam. Kurczę, no.
O tutaj, tutaj, widzę, widzę.
To weź te rzeczy po prostu.
Widzę, ale tam szkielet jest, a ja nie mam itemów już.
Kurczę, gdzie jesteś?
E, jestem obok swoich itemów.
Ale to swoich czy moich?
E, swoich i ja wiem, gdzie są twoje. Tylko wezmę swoje i już idziemy na twoje.
Czy zombie?
Nie, tam jest szkielet.
Kurde, to gdzie to jest? Wiesz, co by się przydało? Taka mapka. Że można byłoby sobie zapisywać swoje rzeczy i żeby było, żeby było widać nas obu, bo teraz będziemy się tak naprawdę szukać cały czas.
Ta.
To dawaj przyjdź... W sumie nawet sam nie wiem gdzie.
Jak ja widzę już i widziałem, widziałem lawę i wodę. Tylko że szkielet akurat odgrodził mnie od tego.
Czy ja też słyszę jakiegoś szkieleta?
To idź w stronę szkieleta.
No ale... No, czy mnie bije? O ty skurksie jeden. No i padam.
Skunksie?
Szkielecie.
<laughs> Haha, to niezły skunks. Dobra, lecę, lecę, lecę po tej itemy twojej, Grzesiek.
Fuck! Co za gówno. Aj.
Ojoj.
No i pokaż gdzie.
To tu? To tu? Tu jest lawa i woda.
Tak, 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 to jest tu, bo ja tutaj to...
O, dwa szkielety! Obiją się, okej.
O, są. Kurwa, bo ja tu nie za...
Są itemy?
Tak, bo nie zauważyłem, ja wszedłem sobie tak o po prostu. Dobra, więc w sumie najważniejsze rzeczy są. Są kilofy. Spoko. Tylko właśnie tu jest taki problem. Ta lawa tak trochę się wydostawała i dlatego zginąłem w sumie.
Nie, spokojnie.
No dobra, dobra. A ty znalazłeś swoje rzeczy?
Tak, mam już swoje rzeczy.
Masz diamenta?
Mam diamenta. Chcesz, żebyś miał achievementa?
Nie. Nie, nie.
<laughs> Ale rymujemy.
Czekaj, co tu jest dalej? Skrzynka. Uuu, złote jabłko!
O, i tam diament?
Lauz... Są zasilane tory. Jest nasiona buraka, sztabki złota, tory z czujnikiem, chleb, nasiona buraka.
Okej.
Wydaje mi się, że powiem ci, że chyba trzeba, chyba trzeba iść do naszej bazy, zostawić te rzeczy, bo, bo jak znowu padniemy.
Dobre są, legendarne są. Ciężko je znaleźć. Tak, itemy, no. Bo jeszcze padniemy.
Ale weź chodź tutaj, gdzie sta... O, dobra, to dawaj wyjdźmy stąd.
Tutaj gdzieś szkielet będzie. O, tam jeszcze nie byliśmy.
Dobra, ale chodź, zostawimy rzeczy.
Uh! Dobra, dobra.
Ale gdzie, jak, gdzie, gdzie tu wyjść?
Tędy. I tutaj.
Dobra, zbierze. Czekaj, chodź, bierzemy jeszcze te tory. Tam jest jakaś skrzynka, ja to pewnie ty ją wziąłeś już.
Tak, wziąłem już, wziąłem już.
Kurwa, prawie się znowu podjarałem.
O, ja właśnie tutaj padłem. Tam, gdzie ty w prawo poszedłeś.
No dobra, czekaj, bo tu patrz, co tu jeszcze takiego jest. No ale jest okej, dobra.
Chodź, zostawimy te itemy.
Wydaje mi się, że drugi odcinek to sobie zbudujemy swoją bazę. Trochę tych już rzeczy mamy. Teraz możemy iść na ostatnie w sumie pięć minut. Tam właśnie, w... gdzie chcemy się wybudować, aby... Co ty tutaj, tu było? Szli...
Lapis, lapis, lapis tylko. I tam jest jeszcze złoto.
Szliśmy tędy?
Nie, tędy nie, tędy nie, tylko tutaj jest lapis i tam dalej jest złoto.
Dobra, dobra, ale nie tracąc czasu. Takie rzeczy można sobie zrobić poza odcinkiem na luźnym sobie graniu. A, i jeżeli teraz już powiem, bo pewnie zapytacie się o to samo, czy będzie, czy będzie ktoś jeszcze na odcinkach, czy coś. Na razie nie, ale no, może kiedyś. No dawaj, prowadź na chatę, a nie tak se chodzi.
Do góry, do góry.
No dawaj.
No buduj coś, bo ja już nie mam.
No teraz stracić te rzeczy by było bardzo źle. A co do tego, no to właśnie...
Nie tędy.
Ja pierdyczę. To kwestia do gadania i zobaczenia, jak to będzie wyglądało z innymi osobami. Dobra, pokaż widzom, gdzie ty chcesz się budować tu. Jest noc?
Mm, tam będzie fa- Nie, dzień jest, dzień jest.
Kurde, nie ma. Ale gdzieś tutaj blisko, nie? Że po prostu za daleko nie chodzić do tej jaskini. Myślę, że właśnie na tej wyspie tutaj, tylko trzeba byłoby wyciąć te drzewa i no i zrobić w miarę równy teren.
A, tutaj?
Tutaj fajny most by było zrobić.
No, spoko jest.
Tutaj jakiś taki pomost, żeby łowić ryby, też będzie spoko.
Mhm.
Więc, więc, więc to wszystko w następnym odcinku.
No, fajnie, fajnie.
Ja teraz zostawiam. Mamy tory w sumie, też można coś z torami pomyśleć. Tylko jeszcze trzeba będzie znaleźć tego, jak to się nazywa. To czerwone.
E, redstone.
No. Dobra. Gdy nocy nie ma.
Nie ma.
Okej, dobra. Ja bym proponował kończyć ten materiał i my sobie zaczniemy zaraz drugi, więc tak jak powiedziałem, jeżeli dobijecie dziesięć lajków pod tym materiałem, to Kuba na następny odcinek... Czekajcie, jeszcze raz, jak to wytłumaczyć? Jeżeli będzie dziesięć łapek w górę pod drugim filmem, nie, pod pierwszym filmem, to Kuba nagra swoją perspektywę, ale nie będzie to szybciej niż na, niż na, nie wiem, trzecim lub czwartym odcinku. Jeszcze zobaczymy, jak będziemy nagrywać, bo nie ukrywam, będę chciał zrobić zapas. Yy, no, ale taki pierwszy próg. Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Zostawcie suba i lajka i dzwoneczek jeszcze.
No.
I tyle.
No, my teraz zabieramy się zaraz za nagranie kolejnego materiału, jak będziemy to wszystko tutaj równać, no i powoli budować. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć!